Dzień dobry wszystkim, poczekaj mordo, nie wyłączaj, bo jest sprawunia. Założyłem kolejny kanał, gdzie będą naprawdę luźne odcinki z Wojanowic, z nowej serii Survival i również w ogóle może jakieś inne gierki będą. Tam będzie taki naprawdę luźny kanał, luźna atmosferka, dlatego wbij i lecimy. pięć tysięcy subów, może się uda dobić. Wbijcie w link w opisie, zasubskrybujcie moi drodzy kanał, naprawdę będę mega wdzięczny, bo tam już jest nowy film, na tym kanale już jest nowy filmik, dlatego zerknij tam szybko na dole i tam jest odcinek z Wojanowic, dokładnie tam jest odcinek z Wojanowic na tym kanale, dlatego szybko mój drogi zasubskrybuj, a ja będę mega wdzięczny. Napiszcie w komentarzu, kto zasubskrybował nowy kanał, a ja przypnę serce. Przepraszam za ten już długi wstęp. Dzisiaj oglądamy animację i bardzo dziwną animację, naprawdę. Tyle moi drodzy, zapraszam do oglądania. Zaczynamy, dzwonek, czyli szkoła, nie szkoła. A to jest nauczyciel, Herobrine to jest nauczyciel w majtkach. Co? <laughs> Czemu on tutaj twerkuje? A to są no, uczniowie. Przeczekajcie, bo na razie nie wiem, o co chodzi w tej animacji. Oczywiście tę tą animację macie w opisie, jeżeli chcecie sami sobie obejrzeć, no na osobności beze mnie. No to są uczniowie wszyscy. No wkurzony. Kurz. <laughs> I teraz oni nagle tańczą, nie? Udają teraz nauczyciela. Ty też to... Dobra, oficjalnie ja już wiem, że to będzie najdziwniejsza animacja, jaka, jaka, jaką widzieliśmy. Mogę się założyć. To wszyscy będą tańczyć teraz. A jest, co jest zombie w wiosce? Nie, nie. O nie, będzie atakował villagera. Uciekaj, villager! Jezu, jaki krzyk! Ale to będzie dziwna animacja. O co tu chodzi? Papa, jaki zombie triki. Bank villager! Ty bank jakiś villagerów, co jest? O, gościu. O nie, ten budzik z iPhone'a. Kto ma taki budzik, to napisze w komentarzu. O Jezu, się wystraszyłem. Jakbym się miał dopiero obudzić. Zabili go. Aha, tego zombiaka zabili. Aha. Aha, bo to są zadania, że on miał okraść wioskę. Ale to będzie dobre. O nie, pig zombie taki. Co on będzie miał zrobić? O kurde, zmiażdżył już osadników na starcie, wjazd. A oni są wystraszeni w ogóle, jacyś tacy. Czy on sika na niego? Nie wiem, dlaczego to wiedziałem, ale... Nie, to jest chore. Bank Villager. Nie przejdzie, zginie, nie da rady. Nie ma szans. O, idzie pod tym. Ale dobra, o nie, nie, T N T. Albo nie T N T. Coś strze... Walnie go coś teraz na dwieście procent. Nie zatrzymuj się! Czemu on się zatrzymuje, powiedzcie mi.
<laughs> Co jest? Zgniesiony. Jak placek wygląda. Nie gadaj, że slime. Naprawdę slime'a wezwali tam, Boże. Jak on śmiesznie ten, jak oni go zanimowali. <laughs> Co jest? Przykleił się do buta osadnika. Slimik. Co to było? Ciu, piłka nożna. Ty nawet nie zauważył, kto wysz... kto wbił tutaj. Piłka nożna ze slime. Pa, nic się nie dzieje. Nie, zjara się. Pod wpływem temperatury się chyba roztopi, tak mi się wydaje, nie? Nie. Po lewo? Nie, tu będą pułapki jakieś, wiedziałem. Ale on nie żyje, ten... Ta, dobra, on by już się spalił, on by się stopił dawno w tej labie, ale dobra. Żyje slajmik, żyje. No nie, to jest ten szkielet czarny. Aha, on udaje osadnika. Trudno się nie kapnąć. <laughs> Siemano, uszanowanko. Aha. <laughs> Co tu się dzieje? Przez co on biegnie? Co on robi? Co on robi? Paki skiller, ty! To może on przejdzie, może mu się uda. O Jezu, jakieś laserki. Emeraldzik? Biegniesz po niego. Paki zwinny. Daby! O nie, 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 nie. Dlaczego ty to zrobiłeś? On za bardzo zlekceważył. Dajesz, ciosy! Aha, dobra. Poddał się, tak? A, tepnął go, poddał się. Niestety, a tu jest w ogóle nauka, jak okraść wioskę, fajnie. Ale fajny pomysł w ogóle na animację, nie? Na kogo on pokazuje? Na szkieleta. Ale go słychać jak nie wiem. Jaki szkielet ma plan. On będzie tak na, na powoli. Ja nie mogę. On jest taki mały! Jak się skulił chłopak. O coś, czemu tam się ten... Golem, nie! Nie, no ja wiedziałem, szkielet to jest truchło, to nawet nie mógł nic zrobić, nawet nie doszedł do tego banku. Co za lamus. O nie, Enderman. Enderman się może tepać. <laughs> Same daby. Pa, wiedziałem, że się tepnie od razu. Czemu jest budzik z iPhone'a? Jakie to jest... A woda go bije! Serio? Nie wiedziałem, że... Woda bije Endermana, tego nie wiedziałem. Spider! No nie wiem, może wejść od góry, ale oni nie mogą tego zabrać przecież to... O co chodzi? Tu nikt nie wejdzie. Jak on przejdzie przez szkło... A jest tu... Aha, jest tu dziura, idealnie. O! I co teraz? Naprawdę, ale Spider to zrobił, no nie można tak robić. Fajne nożyczki.
No to fajnie. Ale to nie miało sensu moim zdaniem. Pająk, pająkowi się tak naprawdę udało. Creeper. On ma czkawkę. O nie, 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 <laughs> on ma czkawkę, on wybuchnie. Dobra, co jak co, ale to jest animacja, która jest najdziwniejsza. Na, naprawdę, nie widziałem jeszcze takiej animacji, jest porąbana. Co, jak on skacze. Wybuchnie. Ta dobra, wybuchnie i ci wysadzi łeb, golemie. <laughs> Nie ma szans. Golem podchodzi na bitkę. O nie! Czerwony tryb mu się, antytryb. Pa, wszyscy uciekają. <laughs> Szybciej ciało biegnie niż głowa, niż umysł. Dobra, nie śmiej się, dawaj po ten. Pa. Czyli on dał radę. On wybiegł. Wyskoczył. O, jest ten. Ocena na koniec w ogóle, ale śmieszne. Czyli kto wygrał? No Creeper. Creeper A dostał. Co dalej? Fajne oceny dostali. Jezu, czemu to są same pierdy? O co chodzi z tym? A on się zawstydził teraz. Ale śmieszne. Ha, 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 ha. O. O Boże. O Boże, ale śmieszne. Ale się uśmiałem. Aż drzwi wywalił i <laughs> postawił. Spie... Widzowie. To jest, to jest poryta animacja. No garcie mu się zdarł. Łohoho. Beczka, ale zawstydzony jest nauczyciel, biedny. Oj, się wkurzył. O nie. Co on teraz zrobi? Hello Cats? Co to jest? Co ten nauczyciel robi z tymi dzieciakami? Pa! Walnie mu tą pałką, pa, walnie go, walnie go po głowie. <laughs> O nie. Walnie go. O nie, nie, nie. Co? Pa Superman, <laughs> ha, co? Ja pierdzielę, no pierdem go przestraszył. Wszyscy się położyli, tak? Świnia. Herobrine. Jezus, czemu ona ma takie cyce duże? O co tu chodzi? Dlaczego? Tak w Minecrafcie nie ma. Co ten kot? Aha, mają ściągnąć kota, tak? To jest, to jest ich zadanie bojowe. Nie, no dobra. Ten Herobrine to jest super bohaterem jakimś.
Nie, ja chcę więcej tych animacji oglądać. Moi drodzy, jeżeli się wam spodobają te animacje, oglądam następne. Powiem wam, to jest mega głupie, ale fajne. Fajnie się to ogląda. Aha, szkielet, no musisz strzelić głąbie. Co to jest za ten? Oni muszą ratować kota w jakieś różne sposoby. Plusik, plusika dostał, ale fajne. To jest szkoła w ogóle. Co, muszą w T N T strzelić? Zombie. No niestety, minusik, minusik. Czyżby? Minusik dostanie, nie? Tak. Przykro mi. Ale on miał trudniejsze zadanie niż szkielet, to jest bez sensu. Jak mu walnął, ty. Aha. Lol. No to jest ocelot w ogóle. Czyli minusik, tak, zombie minusik, szkielet plusik. Enderman. I co? Rzuć tym. Wiedziałem, że on tak zrobi, nie? <laughs> I plusik, oczywiście. Pa, i wszyscy zdziwieni, no dziwne, bo jest Endermanem może. To jest Garfield. <laughs> A te uciekają, halo. Łapcie je. No nie, smutno jej. Łapcie je, Creeper. Dawaj, pokaż co potrafisz. Eee, dobra, przecież <laughs> o co tu chodziło? Czemu mu głowa wyleciała? Nieważne. Zombie Pigman. Zombie Pigman? Jaki plan? Aha, zastan- zastanawia się. Rozumiem. Slime'em w niego rzuci, nie. To oczy. Pa, kopnął, czemu on jest kopany ciągle, biedaczyna? Patrz, czyli zombie... A nie, oni obydwaj plusiki dostaną, powinni. Biedny slimik. Pigman powinien minusa dostać za to. I co? A, wiedziałem, bardzo dobrze. <laughs> I się śmieję teraz. Bardzo dobrze, i co? Nie wykorzystujesz... Okej. Nie wykorzystujesz tak ludzi. Ghost? Ghost, no co, podleci se, nie? O nie. Jezus, prawie zabił nauczycielkę. <laughs> Tutaj wszystkie, dobra, to pięć minusów dostanie ten gast. pięć minusów dostanie ten gast, nie? Poczekaj. Plus? Dla, dlaczego on dostał plusa? Przecież nie udało mu się. Moi drodzy, bardzo dziękuję za oglądanko. Pamiętajcie, by wbić na nowy kanał. Na nowy kanał musicie wbić, tam jest nowy odcinek z Wojanowic. Zapraszam serdecznie. Tyle, moi drodzy, z mojej strony. Jeżeli chcecie więcej tych odcinków, mi się mega podobała ta animacja. Była głupia, to, to prawda, ale naprawdę fajnie mi się oglądało. Jeżeli chcecie więcej, subskrypcie, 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 moi drodzy, subskrybujcie kanał, łapeczki do góry i widzimy się w następnych. Elo!